Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku gry Tube Tycoon i dziś będziemy dalej kontynuowali naszą y, przygodę na vlogowym kanale Haribo. Haribo, przypominam, to jest mój stary pseudonim, tak? <laughs> Dlatego ten, dlatego okej. A, y, okej, nagram, nagrywamy film. Prosty vlog o paranormalnym poniaczu. Ja uważam, że to będzie hit hitów. Codzienny vlog oczywiście musimy nagrać. To rozpocznij pisać, by zmienić tytuł. Ehm, niech będzie, że e, spałam cały dzień i to będzie tak pasjonujące, że wszyscy się na mnie rzucą. Ja mam minus trzydzieści trzy dolary. Nie, nie róbcie mi tego. Dlaczego? Dlaczego tak mi źle idzie? Bo ja już w ogóle zapomniałam, słuchajcie, tak dawno nagrywam, że już dawno zapomniałam o tym, co myśmy tutaj <laughs> robili wcześniej. Tak, prze-, przepraszam was bardzo, przepraszam, musiałam zrobić przerwę, musiałam po prostu. Nie było innej opcji. Tagi, nagraj tag, nie mogę, zablokowane. Tutaj mamy prosty vlog. Jak tam mamy z naszą karierą? Czy możemy już proste vlogi, proste vlogi, codzienne vlogi, nagrywanie tagów, a tagi już możemy nagrywać. Yy, jeden punkt. Nagrywanie show. Punkt do roz-, do rozdysponowania mamy tak niewiele. Dobra. E, Okej, paranormalne poniaczu jakoś się rozeszło bez echa większego. Natomiast spałam cały dzień, zarobi nam chyba jeden dolarek. Zarobi nam, zarobi nam, zarobi, zarobił. O! Polubiłam sama swój film. Tak. To się nazywa miłość, nie? Miłość. Polubiłam swój film, tak. Czyli ja nie tylko daję wam łapki w dół, tak? Daję wam też w górę, no. Opanujcie się. O epickim psie. Epicki pies. Epicki pies musi być super. Nie no, ciągle się mylę i daję nagraj grę. O skowyrnym Jacku. Skowyrny Jacek, ciekawe jak będzie brzmiał. O, komentarz mam jakiś. Nic nie słychać. Jak to nic nie słychać? No co wy, jak to nic nie słychać? Jak może być nic nie słychać? Ja nie wiem. Dobra. Co my tu mamy? Jak nam pójdą te vlogi? Dobra, będzie po pieniążku trochę, tylko że znowu pójdziemy spać teraz, bo teraz już musimy iść spać. I znowu będziemy na minusie, ale może zaczniemy niedługo zarabiać jakoś. Ewarest T P polubił mój film, mam czterysta subskrybentów. Kto ma czterysta subskrybentów? Tak, to ja mam czterysta subskrybentów. Same dzieci cię oglądają. Słucham? Że, że co, proszę? Dobra, idziemy spać, bo, bo ja już nie mam siły, nie? Ja już, o, tak, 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 tak. Tak, co zamawiam w Starbucksie, kto chce? Ja! Sama ze sobą chcę nagrać tak, rozumiecie to? Jezus, ale super. Blogodynka, blogodynka, kocham cię, uwielbiam cię. Dobra, nagrywamy tak. Tak, nagrywamy. Co zamawiam w Starbucksie? Przy okazji nagrajmy codziennego vloga, i przy, który nie wiem dlaczego się nazywa tak dziwnie. I, i tutaj, dobra, co zamawiam w Starbucksie? Blogodynka, ale super, jaram się jak pochodnia. Nawet lepiej niż pochodnia. Jezus. Ale to sfej-, sfejmowane musi być ten, ten tak, co zamawiam w Starbucksie. Musi być fame, musi być duży fame na nim. Jeszcze większy fame. Jeszcze, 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 ciągnijmy, ciągnijmy. Matt, my chyba musimy sobie pogadać, nie? Se-, serio. Serio. Musimy sobie pogadać, Matt. Kiepsko, jakby ktoś zmuszał cię do nagrania. Kupson! Wiesz co? A może, może Bałty...
Dzięki za info. Strasznie to jest nudne. Jagodel, ty hejterze, bardzo słabe. Bang, bang, to nie było słabe. Mylisz się, bardzo się mylisz. Ale Mat, ja się zawiodłam na tobie. Jak mogłeś mi zhejtować film? O karcianym tygrysie nagramy i zaraz zobaczymy, kto jest górą, ha? I co teraz będzie? Bang! Kto tu kogo zhejtuje? Dobra, mamy trzy... O nie, czy... no tak, trzysta czterdzieści trzech, no bo Mat mi zhejtował, tak? Okej, no. Skandal, skandal, Mat, jak mogłeś mi to zrobić? Ja nie wiem, tak się, tak się zawiodłam na tobie bardzo, strasznie się zawiodłam na tobie, ale słuchajcie, czyżby miało nam iść? I czyżby już... Cudo! Jestem Jack! Napisał cudo! Ja w ogóle mam takie wrażenie, że, że to jest już ten moment, w którym zacznie nam wychodzić. Kup-, kupujemy umiejętność, będziemy nagrywali show, ok? Nagrywamy sport i kuchnia, inne tagi, nagraj tag, codzienny pokaz prezentów od fanów, sport i kuchnia, prank, vlogi. Dobra, prosty vlog o niebieskim, niebia, niebieskim, myślałam, że niebiańskim poniaczu, nagry-, a tagów nie możemy. Kulinarny sportowy prank, najpierw zakup umiejętność w karierze, nagraj film, prosty vlog. Dobra, to nagrajmy jeszcze ten i nagrajmy jeszcze codzienny vlog oczywiście. Yy, mam czterysta subów, ale już nie mam, bo już mi się zniszczyły sub, suby, suby, sub, suby, suby. Cudo, a to był ten z poprzedniego dnia, dobra. Czyli teraz wypuszczamy trzy filmy na dziś i te filmy na dziś co nam powiedzą, co nam dadzą, co tu się, co tu się zadzieje, co tu się stanie, ale pięknie nam idą suby, znaczy suby, wyświetlenia, ale tylko na poniaczu. To ja nie wiem, chyba jak wpiszecie poniacz w tagi, to już po prostu od razu macie C T S G, dzięki, dzięki. Daj łapkę w, w dół, ty hejterze jeden. Bardzo słabe, bang, no nie, tak nie może być, ale odbijamy się, słuchajcie, powoli, odbijamy się. O zaskakującym Skype'ie nagramy i mamy za mało energii już na wszystko. Dobra, więc zobaczmy za chwilę, co tu się wydarzy, kto nas zhejtuje, a kto nas polubi. Mamy czterysta pięćdziesiąt pięć już widzów, także ja uważam, że to jest, to jest sukces, to jest to, to jest to, po co ja tworzę, tak? To jest ten YouTube, dla którego żyję. <laughs> Nie przesadzajmy. <clears throat> Frickson, dzięki za polubienie. Kto ogląda w styczniu? Umiesz nagrywać? To jest dosyć ważne pytanie, czy ja umiem nagrywać, bo okej, nagrywanie show, a tak serio, najpierw liczy się pomysł. Co my tu dalej? Mamy profesjonalne tło, filmy sportowe, pranki, filmy kulinarne. Filmy kulinarne mogą być w sumie. Okej, dobra, filmy kulinarne odblokujemy sobie jako drugie. Aha, tu mamy te komentarze i idziemy spać. Ale słuchajcie, coś zarabiamy, także nam ten dług się jakoś nie... O, zagrajnik, tylko jedno słowo. Okej, dobra, nagrywamy tag. Pierwsze co robimy, to nagrywamy tag. Rzecz jasna, jak już nam proponują, to nagrywamy tag. Nagrywamy codzienny vlog. Nagrywam drugi tag. Tag.
Okej. I trzeci film, czyli o zaskakującym aparacie. Ja uważam, że to będzie najlepszy vlog na świecie. Nagrywanie tylko jedno słowo. Ciekawa jestem, jak nam pójdzie z tym tagiem. A czemu tag ma numer piąty? To jest ciekawe, bo ja już chyba, ja chyba wcześniej nie nagrywałam żadnych tagów. I o dziwo, nie wiem, gdzie nam leci. Tu, tu chyba nam najszybciej lecą wyświetlenia. Nagrywam drugi tag. To jest codzienny vlog, ale jazda. Ja myślałam, że to jakoś nam ten... Cztery, a cztery, cztery dolarki, cztery... T-Volt! T-Volt, kocham cię! Dzięki za poluc-, po, polucenie, polubienie. Dzięki, elo, pozdro, piękny montaż i tak dalej. To żart? Tak, to żart. Kopiujesz od innych komik usług, mogło być lepiej. Smutno mi, ale wiecie co? Wiecie, co jest pozytywne? Wiecie, co jest pozytywne? Zbliżamy się do pierwszego tysiąca subów! Wow! Tak, to nagrywam jeszcze jeden vlog o banglijskim silniku elektrycznym. Hej, kto wymyślał te tematy? Przecież te tematy są genialne. Dobra. Czekam na moment, kiedy zaczniemy zarabiać grube hajsy. Yy, i mam nadzieję, że to będzie już niedługo. Już niedługo, już niedługo, prawda? Że to będzie już niedługo, ależ, ale lecą jak szalone te wyświetlenia, jak szalone. Jak szalone, będzie cztery dolary będą, cztery, tu były cztery, tu były cztery, tu, tu będą cztery, a może pięć? pięć będzie, tak, pięć! Ale jazda, pięć! Lubię obejrzeć twój nowy film Cebula, najszybszy, cebula, buractwo, cebula. Dobra, zobaczymy, jakie mamy tutaj umiejętności. Jeden mamy, a potrzebujemy aż trzech. Najgorzej, najgorzej, najgorzej. O, nie mogę. Dobra, skoro trzech potrzebujemy, no to co? To zaczynamy nagrywać codzienny vlog. Mm, prawie tysiąc subów. Nagrywamy. Nagrywamy, bo mamy prawie tysiąc subów. Wszystko zgodnie z prawdą. Karciany baobab jest zawsze dobrym tematem na vloga i jeszcze lepszym tematem na vloga jest różowy napój oczywiście. Różowy napój, nie różowy Facebook. Różowy napój, tak? O czym wyście myśleli? O czym wyście myśleli? Ja się pytam. O czym? O czym? Co się stało? Ale nam szybko lecą. Wow, to będzie sukces, to będzie sukces. Karciany baobab zapewnia mi właśnie, zapewnia mi właśnie bogactwo i sławę. Czy będziemy mieli pierwszy tysiąc wyświetleń? Prawie, prawie pierwszy tysiąc wyświetleń. Ale żeśmy sobie pozarabiali. Szkoda. Kosper! Bang! Dzięki, przyjacielu, wiedziałam, że można na ciebie liczyć. Wypromujesz mnie. Wow! Skoro mamy już dobre pierwsze prośby o wypromowanie, to znaczy, że jest okej. Mm. Kto ma sobie kupić słownik? <laughs> Dobra, pierwszy, mm, pierwszy koment katastrofa, co to ma być? Jak to? Jak to różowy napój się nie podoba? Ale jak to? Będę płakać. Ej, naprawdę będę płakać. Dobra, gry nie nagrywamy, bo tak dobrze nam idzie z vlogami, że po co? Skowyrny YouTube. Vlog o YouTubie musi się pojawić na kanale każdego YouTubera, no bo jak nie, no to, to, to co ma się pojawić, tak? Więc zaczynamy.
E, I zobaczymy, ile nam to tutaj przyniesie. Nie za dużo pewnie, no bo widzę już, że, że to nie jest to tempo, co tutaj na przykład. Karciany Baobab to jednak roz-, zrobił robotę, rozwalił system. Komentarze mamy. Kiepsko wyglądało. Kiedy kolejny film? A już jutro, bo teraz idziemy spać. I jak pójdziemy spać, to sobie zrobimy, dobra. Bangli, niebieski pies. Ja myślę, że naszym przepisem na sukces jest niebieski pies. Chcę pieniądze, chcę pieniądze, chcę pieniądze. Chcę zarobić, chcę się odkuć z tego dołka tutaj, który mam. I już mamy prawie tysiąc subów, zostało nam czterdzieści dwa suby. Wystarczą nam tylko czterdzieści dwa suby, żeby... Wow! Ten niebieski pies to leci jak szalony, słuchajcie, ale on chyba nie pobije nam tego poprzedniego filmu, który mieliśmy, co miał tam dziewięćset, chociaż, chociaż, chociaż... Bęk! Strzelił nam tysiąc! Ewares, dzięki stary, dzięki, dzięki, dzięki chłopie, wiesz, kocham cię, kocham cię i za to cię kocham najbardziej właśnie. Subscription, likeation, czekajation na kolejny odcinkation. Wypad z YouTube'a, pokażesz twarz? Nagrywam vlogi, jak mam nie pokazywać twarz? Tak, nagrywam kalkulatorem, cieszysz się, cieszysz się? No powiedz, że się cieszysz, no. No powiedz to, no. No powiedz, że się cieszysz. Sycylijski napój. Sycylijski napój musi dać radę, bo chce się odkuć w końcu z tego, z tego bankructwa, które mnie tutaj ogarnęło. Oj, chyba, chyba da radę, słuchajcie. Proste vlogi nam idą najlepiej. Jak na razie. Chociaż ten, to codzienny nam nie poszedł właśnie. Właśnie mówię, codzienny nam nie poszedł, a proste idą nam najlepiej jak na razie, jak dotąd przynajmniej. I no i mamy przy czym zjeść obiad, święty montaż, te audio, łapka w dół. Kup se słownik, gimbusie jeden, no. Kup se słownik, mówię ci. E, prosty vlog jeszcze jeden o apotropaicznym poniaczu. Chyba nam się kończą tematy, czy mi się wydaje, że nam się już powtarzają. Mam jakąś taką, nie wiem, dziwne zwidy, że, że już mam wrażenie, że ten temat gdzieś widziałam. Ale to nic, ale to nic, zapewniam was, że to nic takiego. Tu będziemy mieli znowu mniej troszeczkę. Um, my z każdym dniem płacimy o dolara więcej, prawda? Za, za noclegi i w ogóle żywienie i to wszystko. Super, więcej takich filmów. Bang, bang. Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Dobra, ile my za czynsz? szesnaście. Okej. Bractwo. O, może dostaliśmy jakiś tag. Husiek. Dzięki, Husiek, że chcesz ze mną nagrać. Nagrajmy w takim razie prosty vlog o banglijskim Jacku. Nagrajmy w takim razie codzienny vlog. Husiek nagrywa ze mną tag. To nagrajmy. I nagrajmy przede wszystkim ten wspomniany z Huśkiem tag, prawda? No. Więc aż ciekawa jestem, ciekawa jestem, co, co, co będzie z tych trzech filmów miało najwięcej wyświetleń. Bo wiecie, wyświetlenia się liczą, suby nic więcej, hajsy.
Przede wszystkim wyświetlenia, bo hajsy, tak? Dobra, co nam leci? Oj, ten banglijski Jacek chyba nam leci jak szalony. Aż mi te cyferki tak migają, że ja już nie wiem, co nam leci szybciej. Wszystko nam leci mega szybko, ale banglijski Jacek jednak zdecydowanie wygrywa wszystko. No i już żeśmy się odkuli w miarę. Subscription, oj psycho, Kupson, retoryczność na poziomie zerowym. Dzięki Kupson, jesteś super. Też cię lubię, daj łapkę w górę, nagrywać częściej. Nagrywam codziennie kilka filmów, co ja mam zrobić? Czoklet, jak mogłeś mnie zhejtować? Bionik, jak mogłeś mnie zhejtować? Ja się pytam. Tak, ja myślałam, że łączy nas coś więcej, tak, <laughs> okej? Tak myślałam, że tak jest. Dobra, karciany saksofon zatem. Robimy karciany saksofon. No i to mi się podoba. To mi się, to są wyświetlenia, to są te wyświetlenia właśnie, o których ja mówię. Tak. To jest to. To jest to. Zobaczcie. Zobaczcie. Jacek, ja wiedziałam, że my, to, to my, że my jesteśmy dobrzy kumple, nie? Że ja mogę na ciebie liczyć zawsze, w każdej sytuacji, że mnie polubisz, polajkujesz, że, że dołożysz mi troszeczkę do wyżywienia. Dobra, słuchajcie, odbijamy się, odbijamy się z dna. Odbijamy się, mam coraz więcej pieniądzów. Pieniądzów mam coraz więcej i nagrywamy proste vlogi o zaskakującym komputerze, o szybkim bekonie i o pr... Trzy filmy jednocześnie. Dzięki, dzięki, dzięki. Zgasiliście mnie teraz, mam jedną cechę, zaraz będziemy mieli drugą. Ten się montuje. Jakim cudem on się ma? Aha, bo one mają inny czas montażu. Dobra, okej. Niech będzie. Tu widzę, że o, mamy szansę znowu na fajne, fajne staty. Ale chyba zaskakujący komputer leci <laughs> najszybciej. W sumie nie wiem, trudno mi powiedzieć. Chyba tak, chyba tak mi się wydaje. Tak, jednak tak, mówiłam. tysiąc siedemdziesiąt cztery i zaraz będziemy genialni. Jesteś wolna w sobotę? Nie, nie, jestem wolna w piątek. Także czytamy komentarze, nagrywasz tylko dla pieniędzy. Oczywiście, że nagrywam tylko dla pieniędzy! Jakby to inaczej może było. I, a gargantuiczny procent. Jeszcze to jest ostatni film na dziś, tak mi się wydaje przynajmniej. Mamy za mało energii, dokładnie. Dobrze wyczaiłam tę grę, że, że, że to już się skończy po prostu ta nasza energia. E, I ciekawa jestem, ile będziemy mieli pieniędzy po tym dniu, jak już pójdziemy spać i się okaże, ile żeśmy zapłacili za czynsze i tak dalej i zobaczymy, bo to już jest nasz dwudziesty czwarty dzień, wyprodukowaliśmy sześćdziesiąt trzy filmy. I ten dzień poszedł najgorzej, najgorzej, znaczy ten film poszedł najgorzej. Mam minus czterdzieści cztery. Chyba wychodzimy w ogóle już z dołka. Wychodzę z dołka. Eee, bez kitu, w ogóle sprawdzę, czy te tytuły mają jakiś wpływ. Chyba nie mają wpływu żadnego. Epicki pies, szalony kartofel, termokurczliwy kartofel. Kurde, termokurczliwy kartofel to jest mój faworyt chyba. To będzie najlepszy film na tym kanale, nie? E, dobra, nagry... O, termokurczliwy kartofel leci jak szalony, pędzi jak szalony, ale chyba jednak mu się nie uda. Epicki pies jednak pobił wszystko. Epicki pies bije na głowę każdy film tutaj na tym kanale, bo chyba przekroczy dwadzieścia.
Tak, przekroczył dwa tysiące, dwa tysiące przekroczył, jest dobrze, jest moc, jest moc, a najlepiej, że tam, gdzie są najwyższe wyświetlenia, wcale nie mamy najwyższych komentarzy i w ogóle ocen, w sensie dobrych, pozytywnych komentarzy nie mamy tam, gdzie są najwyższe yy, te. O, różowy jac, wyborny blog, wyborny blog to mój, zapraszam, blogodynka kropka p l, to jest wyborny blog, tak się nazywa, żartuję. Yy, I co? I co? Zobaczymy, jak nam pójdzie ten pięćdziesiąty film, chyba nam pójdzie kiepsko. Mm, ale to już tak jest, że ostatni ten film idzie zawsze nam najgorzej. Patrzcie, ile mamy w ogóle pieniędzy już, minus jedenaście tylko. To my się tu bardzo szybkim tempie odkujemy, to jednak chyba trzeba najpierw być bankrutem i troszeczkę zainwestować, żeby później się ładnie podnieść. Mamy dwie cechy do, roz-, do rozdysponowania. Okej, nie jestem już... Nie, albo inaczej. Dajcie, dajcie, dajcie suba. Dajcie suba, suba, dajcie. O, tak zrobimy. I nagrywamy oczywiście proste vlogi, paranormalny dywan. Ja myślę, że to jest idealny temat. Prosty vlog, różowy Facebook. Różowy Facebook już był, wektorowy aparat. Wektorowy aparat narysowany w programie Adobe Illustrator. Oczywiście można go skalować w dowolne, w dowolną wielkość, w tej we w te, bo przecież jest wektorowy, a to znaczy, że daje się skalować czy coś, dobra, nieważne. Ale ten paranormalny, paranorm, paranormalny, paranormalny dywan da czadu chyba. Zagrajnik, no wiesz co, jak mogłeś to zrobić? Przed chwilą ze mną nagrywałeś tag. A, a teraz co? Żal mi cię, usuń kanał. Strasznie nudne, słabiutko dzisiaj. No przepraszam, no popraw waszą subę. No przepraszam, no. No to nie moja wina, epicki napój, zobaczmy w takim razie i chyba nam zabraknie energii, dokładnie tak myślałam. Ja już wyczuwam tę grę, ja już wszystko wiem, o co w tej grze chodzi. Wszystko wiem. Wystarczy nagrywać po prostu. Sprawdza się za idealna dewiza życiowa. Nagrywaj, a będzie ci dane. Tak, to będzie nasz najgorszy film, totalnie. Totalnie już to widzę, że zarobimy y, słodkie nic na nim. <laughs> Ale Kina, Kina, dzięki Kina, jesteś super. Podoba się całość, daj okejkę, to czoklet, czoklet, to był czoklet, czoklet, dzięki, dzięki, dobra. Koniec dwudziestego szóstego dnia, piszemy, płacimy czynsz osiemnaście i chyba jakiś tag możemy nagrać, zagrajnik. Ja nie wiem, zagrajnik, czy ja chcę z tobą nagrywać, bo przed chwilą mi zhejtowałeś film, ale dobra, niech ci będzie. Nagrajmy ten film razem, ja wybaczam, ja nie jestem mściwa, nowy blog, tak, mam nowy blog, żartowałam, mam nowy blog, a nie, sorry, nie mam, <laughs> he, taki żarcik. Dobra, zobaczmy, jak nam ten zagrajnik, czy nam odrobi te suby, które przez niego straciliśmy, czy też nie. Oby, oby, masz po prostu, no, mamy odrobić to, tak? Umówmy się, no.
Który nam tu film idzie najszybciej? Chyba nie wiem, który sama. <laughs> Wiesz, gra jest darmowa. Oczywiście, że wiem, że gra jest darmowa. Później, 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 później. Jestem jak, serio, dlaczego mi to zrobiłeś? Dlaczego mnie tak brzydko zhejtowałeś? Komentarze, zarąbista, by nie spełnia oczekiwań widza. No dobra, okej, przeżyję jakoś. Dobra robota, daję łapkę. Kto ogląda w styczniu? Mamy maj! Jak to maj? Najgorszy film, jaki widziałem z YouTube'a. Dzięki. No dzięki, dzięki. Jesteście super. Mroczny Facebook, co tam się stało? Jakaś mroczna tajemnica Facebooka? Czyżby się tutaj wytentygowała? Czy, czy nie? Czy, czy może, a może jednak? A może jednak, może jednak. Dobra. Słuchajcie, zrobimy sobie ten dzień do końca, bo on się już kończy. Kupimy sobie vlogi kulinarne. Będziemy odrobinkę jeszcze na minusie, podejrzewam, bo chyba nie wyrobimy sobie normy, żeby być na plusie. Bo czternaście z osiemnaście dwadzieścia zapiszemy, zapłacimy za czynsz. E, zapłaciliśmy osiemnaście, dobra, czy jesteśmy minus trzynaście. Co mamy tutaj za tag? Husiek, Husiek, co jest w twojej torebce? Ja się też zastanawiam, co jest w twojej torebce, dlatego po pierwsze kupujemy nagrywanie filmów kulinarnych, po drugie nagrywamy tag z Huśkiem, bo jestem bardzo ciekawa, co jest w naszej torebce, w Huśka torebce. Sport i kuchnia, nagrywamy szybkie zupy, szybkie krewetki, ja myślę. I codzienny vlog mogę gotować. Tak, super. Ten wykrzyknik to symbolizuje to właśnie tak, jej, super. tysiąc pięćset subów prawie, słuchajcie. No nie jest tak wcale źle. Odkuliśmy się ładnie, ja uważam, że to całkiem nieźle. O, ale ten huśkowy tak chyba pójdzie ładnie. Ale chyba ten gotujący chyba pójdzie jeszcze lepiej. Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Najgorzej pójdą, nie. Aha, gotujący to nie, to ten mogę gotować. To ten codzienny vlog pójdzie najlepiej, dobra. Kosper, naprawdę miałam prawie tysiąc pięćset widzów. Jak mogłeś mi to zrobić? Jak mogłeś mi zhejtować film? Najgorzej! Przecież, przecież, no przecież nie możesz tak. Nie można tak. Nie możecie tak mi robić wszyscy. Nie możecie mi tak robić. Zagrajmy o epickim cukrze. Może cukier nas uratuje. Cukier, cukier to jest ostatnia rzecz, która może nas uratować. Ja wam mówię. To jest ostatnia rzecz, która może to zrobić. I mam nadzieję, że tu będzie dużo, dużo pieniądzów, bo chciałabym w końcu nie być na minusie po, po nocy. Wiecie, to tak idziecie spać i nagle nie macie pieniędzy, nie? To jest najsmutniejsze. dziesięć komentarzy mamy aż, ale super, najlepsze komentarze. Czekam na kolej. Jesteś wolna w sobotę? Nie, nie jestem wolna. Idziemy spać i jesteśmy dolar tylko, tylko dolar. Dobra, Marcin Malczyński nagrał, on chce nagrać ze mną tak, a my się już w tym momencie żegnamy. Mam nadzieję, że odcinek Tube Tycoon wam się podobał. Dajcie łapkę w górę, trzymajcie kciuki za rozwój mojej YouTube'owej, wirtualnej kariery i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Już jutro trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!